Witaj, świetliku. Czy życie może być takie, jak chcesz? Czy możesz mieć w życiu to, czego pragniesz? Czy można o to nie walczyć, tylko zwyczajnie otrzymać? W jaki sposób można wydostać się z czarnej dziury swojego życia, w którą od czasu do czasu każdy z nas wpada? W jaki sposób poradzić sobie z problemami, wyzwaniami i stresem? Możesz być reaktywny i odpowiadać na to, co się wydarza. Możesz być zapobiegliwy i kontrolować jak najwięcej w życiu, zanim coś się wydarzy. Tylko że to kosztuje bardzo dużo energii. Jeśli słuchałeś mojego podcastu Zostań twórcą swojego życia, to wiesz, że żeby kreować, potrzebujesz wolnej energii. Twoja uwaga, czyli twoja energia, nie może być pochłonięta przez problemy, kłopoty i wyzwania, bo nic nowego nie wykreujesz. Więc co pozostaje? Zachęcam, żebyś od dziś ustawiał rzeczywistość. Nie oczekiwał, nie żądał, nie walczył i nie prosił, tylko ustawiał. Ustawianie rzeczywistości to narzędzie, które pomoże ci wyjść z kłopotów, jeśli je masz, albo po prostu urzeczywistnić nową wizję życia, jeśli tego właśnie chcesz. I w tym podcaście opowiadam o tym, jak ustawić rzeczywistość. Pierwsze, co potrzebujesz zrozumieć, to to, że rzeczywistość, która cię otacza, to, czego doświadczasz, to, co cię spotyka, to jest przeszłość. To, co jest urzeczywistnione na płaszczyźnie materialnej, zostało już wykreowane. Zaistniało, a więc jest przeszłością. Jeszcze widoczną, jeszcze doświadczaną, ale już przeszłością. Drugą rzeczą, którą warto przyjąć, to fakt, że to jest twoja osobista kreacja. Jesteś kreatorem rzeczywistości. Być może nieświadomym, co nie zmienia faktu, że to, co w życiu masz, to twoje dzieło. Dzieło twoich myśli, emocji, uczuć, działań i zaniechań. Świat jak lustro odbił ci twoje wnętrze. Być może zapatrzyłeś się na dekoracje, czyli świat zewnętrzny, a ten mówił ci, że jest kryzys, inflacja, wojna i źle się dzieje. A ty uwierzyłeś. Wpuściłeś takie myśli do swojego umysłu, a on zaczął podsuwać ci kiepskie obrazy. Twoje zamartwianie się, niepokój, złość, poczucie winy, twoje oskarżenia, wątpliwości, wewnętrzne obrazy porażki i niespełnienia. Oto jak wykreowałeś swoje obecne życie.
Masz zatem dwa wyjścia. Wyjście standardowe, którego jesteś nauczony. Możesz skupić się na swoim problemie, wy- wyzwaniu, kłopotach, tym wszystkim trudnym, co się wydarza. Umysł zawsze ci powie, że jak się skupisz, to na pewno coś wymyślisz. Zauważ jednak, co robisz, kiedy skupiasz się na aktualnej sytuacji, na sprawie, która ci nie odpowiada. Poświęcasz jej myśli i dajesz uwagę. A wiesz, że to, czemu poświęcasz uwagę, rośnie. Zatem myśląc o problemach, zasilasz je. Myśląc o trudnych sytuacjach, podtrzymujesz je przy życiu. Analizując, jak to wszystko się stało, kto jest winny, może ty, a może jeszcze ktoś inny, a może coś. Cały czas oddajesz temu energię. Karmisz trudną sytuację swoją energią, więc wciąż kreujesz więcej tego, czego nie chcesz. Będzie jeszcze gorzej, jeśli zaczniesz reagować emocjonalnie. Lęk, niepokój, frustracja, strach, złość nie są dobrymi doradcami. Chaos w myślach też nie pomoże w podjęciu dobrej decyzji. Przypomnij sobie, jak się czułeś i jakie były twoje decyzje, które podjąłeś we wzburzeniu, panice, nerwowości. Nie mogły być dobre, były równie chaotyczne jak twoje wnętrze. Pamiętaj, że decyzje podejmujemy w tak zwanym zerowym stanie emocjonalnym, czyli w stanie wewnętrznego spokoju. No więc masz wyjście standardowe. Możesz walczyć. A masz też drugie wyjście. Ustawić rzeczywistość zgodnie z twoją wolą. Nikt ci nie powiedział, że tak można. Nikt cię tego nie nauczył, bo świat woli śpiących niewolników. Masz moc swojej kreacji. Masz moc kreacji swojej rzeczywistości. Jeśli wykreowałeś trudne sytuacje, to możesz też wykreować idealne sytuacje. Robisz to samo, tylko tym razem odwrotnie i świadomie. Zatem jak to zrobić? Jak ustawić rzeczywistość? Pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, to wyjąć uwagę z bieżącego kadru, czyli przestać zasilać swoją uwagą to wyzwanie, ten problem i jakąś trudną sytuację. Nie mam tu na myśli tego, że zaczniesz ignorować to, co się wydarza, udawać, że tego nie ma, chociaż udawanie czasem się przydaje, ale nie o to tutaj teraz chodzi. Chodzi o to, żebyś nie przywierał emocjonalnie i mentalnie do problemu, żebyś się z nim nie utożsamiał, żebyś nabrał dystansu do rzeczywistości.
Żebyś zrobił w swoich myślach i emocjach trochę miejsca. Żebyś oderwał choć na chwilę swoją uwagę od tego wyzwania, od tego problemu czy od tej trudnej sytuacji. To, co może Ci pomóc, to zajęcie pozycji obserwatora. Przestajesz być uczestnikiem, a zaczynasz być obserwatorem. Pozycja obserwatora pomaga obniżyć poziom emocji i chaos w myślach. Patrzysz na sytuację niejako z boku, jakbyś poszedł do kina i patrzył na film. Są tam trudne sceny, ale mówisz sobie, to tylko film. To nic osobistego, to tylko film. Zauważ, co się wtedy wydarza. Co prawda sytuacja zewnętrzna się nie zmienia, ale już się nie pogarsza. Twój problem co prawda nie zniknął, ale już się nie pogłębia, bo przestałeś go zasilać emocjami i myślami. To już jest pierwszy krok. Z doświadczenia wiem, że kiedy stajemy w pozycji obserwatora, przestajemy chaotycznie działać i zasilać problem. I wiele prostych sytuacji i prostych problemów rozwiązuje się niejako sama. Zatem, kiedy wydostałeś się z bieżącego kadru, to teraz możesz zacząć ustawiać rzeczywistość. Ustawiać rzeczywistość można jedynie z pozycji obserwatora. Wtedy jest to świadoma kreacja. Przyszłość ma wiele możliwych wariantów. W przestrzeni energetycznej, w przestrzeni wariantów każda sytuacja ma wiele rozwiązań. Możesz wybrać cokolwiek chcesz. Nie musisz się ograniczać. Zrozum, że przyszłość jest niczyja, dopóki ktoś po nią nie sięgnie, czyli nie wybierze takiego i takiego wariantu. Świadomie. Więc nie walcz z tym, co jest, tylko wybierz takie rozwiązanie problemu, które ci odpowiada. Ustawiamy rzeczywistość w trzech krokach. Po pierwsze, w zerowym stanie emocjonalnym, czyli czując wewnętrzny spokój, wybierasz rozwiązanie. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że twój problem jest rozwiązany. Ot tak. Jak chcesz, żeby dana sytuacja się zakończyła? Wyobraź to sobie. Możesz skorzystać z narzędzia Tafti, czyli warkocza zamiaru zewnętrznego. Może być to po prostu slajd docelowy, który zobaczysz swoimi wewnętrznymi zmysłami. Do tej pory wyobrażałeś sobie negatywne zakończenia, bo umysł ma taki nawyk. Teraz wyobraź sobie pozytywne zakończenie. To jest krok pierwszy.
Kolejny krok to ustawienie obrazu, czyli swojego wnętrza. Świat to beznamiętne lustro, odbije ci wszystko, co jest w tobie. Odbije ci twoje nastawienie, a twoje nastawienie tworzą myśli i emocje. Zatem ustaw nowy obraz, jaki żądasz od lustra, żeby ci odbiło. Zacznij myśleć pozytywnie. Nie puszczaj myśli samopas, tylko świadomie zamieniaj je na pozytywne. Możesz posługiwać się amalgamatem lub oświadczeniem woli. Pozytywne myśli będą wzbudzać pozytywne uczucia. Jeśli pojawią się negatywne emocje, to naucz się je zamieniać na uczucia. Masz myśleć i czuć, że twój problem jest już rozwiązany tak, jak chcesz. Rzeczywistość układa się zgodnie z twoim życzeniem. Widzisz wewnętrznym wzrokiem pozytywne zakończenie oraz czujesz spokój i pewność. Chcemy, żeby zniknęło napięcie, stres, niepokój, a pojawił się spokój, lekkość i pewność. Oto jest krok drugi. Trzeci krok to ustawienie odbicia, czyli świata zewnętrznego. Ponieważ już widzisz dobre rozwiązanie, już czujesz spokój, pewność, radość, to zaczynasz to dostrzegać w świecie zewnętrznym. Jest to automatyczne. Jeśli na czymś się skupiasz, myślisz o czymś, to widzisz to wokół siebie. Jeśli na przykład chcesz kupić Mercedesa, to myślisz o Mercedesie i nagle zauważasz, jak wiele Mercedesów jeździ po ulicach, prawda? Przecież wiesz, jak to działa. Zatem zaczynasz dostrzegać na zewnątrz to, co czujesz i widzisz w środku siebie. A następnie zachowujesz się tak, jakby twój problem został już rozwiązany zgodnie z twoją wolą. To nie szkodzi, że w rzeczywistości materialnej to jeszcze nie nastąpiło. Ty już dokonałeś wyboru i to rozwiązanie jest twoje. Potrzebujesz je zasilać swoimi myślami i uczuciami przez jakiś czas. Ale wiedz, że twoje słowo, twój wybór jest prawem. Możesz już działać tak, jakby tego problemu nie było. Ot i tyle. Resztą zajmie się zewnętrzny zamiar i zadziałają prawa wszechświata. To jest proste, ale wiem, że na początku niełatwe. Nie potrzebujesz walczyć. Potrzebujesz skupienia i zaangażowania, aby nauczyć się ustawiać rzeczywistość. Jako twórca rzeczywistości masz dwie opcje. Reagować na to, co się wydarza, czyli na wydarzenia, a w zasadzie na wahadła, które cię prowadzą w życiu, a ty tylko na nie reagujesz. Odpowiadasz emocjonalnie, w panice lub w złości, w napięciu, w stresie, w zacisku. Możesz też ustawiać rzeczywistość, czyli wyprzedzać rzeczywistość. Cokolwiek się wydarza, ty już wiesz, jak się zakończy, bo przecież sam wybrałeś to zakończenie. Co możesz ustawiać? Wszystko. Wolne miejsce parkingowe, wolne bilety na koncert gwiazdy, spotkania z ludźmi, kontrakty z klientami, duże i małe rzeczy w swoim życiu. Wszystko. Rozmiar akurat w tym przypadku nie ma znaczenia. Narzędzie to jest uniwersalne. Oczywiście na rzeczy większego kalibru trzeba będzie poczekać nieco dłużej. Kiedy warto ustawiać rzeczywistość? Zawczasu. A szczególnie wtedy, kiedy przyłapiesz się na oczekiwaniu. Nie oczekuj, nie miej nadziei, nie spodziewaj się. Po prostu ustaw rzeczywistość, jaka ma być. Gdy przyłapiesz się na posiadaniu zamiaru, nie miej zamiaru, po prostu sobie weź. Oświadcz swoją wolę światu, to i to jest moje, a potem zacznij działać, aby to mieć. Oto praktyczny przykład w trzech krokach. Pierwszy krok. Patrzysz w kalendarz i widzisz, że następnego dnia masz spotkanie z klientem. Drugi krok. Zapytaj siebie, co czuję i co myślę o jutrzejszym spotkaniu. Jeśli przyłapiesz się na negatywnych myślach i emocjach, zamień je na pozytywne. Poczuj radość ze spotkania, spokój i pewność rozwiązania. Trzeci krok. Wyobraź sobie zakończenie tego spotkania. Każdy z Was otrzymał to, na czym mu zależało. Ściskacie sobie dłonie, podpisujecie umowę. Wyobraź sobie to zakończenie ze wszystkimi szczegółami, jak najbardziej wyraźnie i dokładnie. Uruchom wszystkie zmysły. Jeśli chcesz, możesz kilka razy powtórzyć ustawienie, ale bez presji. To ma być przyjemność dla ciebie. I już. Ustawianie rzeczywistości to bardzo proste narzędzie do kreowania swojego życia. Jeśli chcesz urzeczywistnić nową wizję życia, chcesz nauczyć się zasad transurfingu i technik Tafti, to zapraszam Cię do współpracy indywidualnej. Zapraszam Cię na warsztaty i na webinary, które prowadzę. Jeśli chcesz nauczyć się tej techniki i ustawiać swój biznes, zapraszam na masterclass Ustaw swój biznes na sukces. Wszystkie informacje o współpracy, najbliższe warsztaty i spotkania, a także pełne wiedzy i ćwiczeń nagrania webinarów znajdziesz na stronie w w w kropka akademia transurfingu kropka p l.